Ukryte sygnały narcyza po zerwaniu to coś, czego większość ludzi nigdy nie zauważa, a jeśli już, to bagatelizuje. A jednak właśnie te małe, niepozorne gesty zdradzają jego prawdziwe zamiary. Pytanie brzmi, czy masz odwagę je zobaczyć? Bo oto najtrudniejsza prawda. To, że on odszedł, nie oznacza, że przestał tobą grać. Wręcz przeciwnie, czasami rozstanie dopiero rozpoczyna jego najniebezpieczniejszą grę. I teraz muszę cię zapytać, czy naprawdę wierzysz, że jego cisza jest ciszą? Czy może jest to broń, której używa, by zobaczyć, jak długo będziesz cierpieć w samotności? Pomyśl, ile razy dostrzegłaś dziwny sygnał, polubienie starego zdjęcia, wiadomość bez treści, spojrzenie przypadkiem spotkane na ulicy, albo wręcz kompletną obojętność, która aż krzyczała. Ile razy twoje serce biło szybciej, bo wydawało ci się, że to znak, że on jeszcze myśli o tobie. A teraz powiedz mi, czy to naprawdę był znak, czy test? Czy nie jest tak, że narcyz nigdy nie zostawia cię naprawdę w spokoju, tylko wysyła sygnały jak drapieżnik, który sprawdza, czy ofiara wciąż drży, kiedy on się zbliża? I wiem, że ta myśl jest bolesna, ale muszę ją wypowiedzieć. Co jeśli to, co wzięłaś za ślad miłości, było jedynie kolejnym hakiem? Co jeśli każdy jego gest, nawet cisza, był kolejną próbą, żebyś znów oddała mu władzę? To pytanie podzieli komentarze, bo jedni powiedzą, tak, przeżyłam to, a inni zaprzeczą, broniąc go nawet po rozstaniu. I właśnie w tym tkwi kontrowersja. Bo ilu z nas miało odwagę przyznać, że narcyz gra nawet wtedy, gdy udaje, że go nie ma? Jeśli teraz słuchasz i przypominasz sobie chwile, w których narcyz nagle odezwał się w najmniej spodziewanym momencie, zostawiając cię z tysiącem pytań, to chcę, żebyś napisała w komentarzu jedno słowo – sygnał. Bo to właśnie on robi. Wysyła sygnały, które nie mają nic wspólnego z miłością, ale wszystko z kontrolą. I im szybciej to zobaczysz, tym szybciej zrozumiesz, że gra nie skończyła się w momencie zerwania. Dzisiaj pokażę ci, jakie są te ukryte sygnały, jak je rozpoznać i dlaczego trzecia faza, o której opowiem, jest najbardziej szokująca i najbardziej niebezpieczna. Ale zanim pójdziemy dalej, muszę cię ostrzec. Nie wszyscy będą gotowi, by usłyszeć tę prawdę, bo łatwiej jest wierzyć, że to był przypadek. Łatwiej jest mówić sobie, że to jeszcze oznaka uczuć. Prawdziwe wyzwanie zaczyna się wtedy, gdy zdecydujesz się nazwać manipulację po imieniu. I właśnie dlatego chcę, żebyś została ze mną do końca, bo pod koniec tego nagrania odsłonię coś, co narcyz nigdy by nie przyznał głośno. Jego największy strach, kiedy wysyła ci te sygnały. To wiedza, która może zmienić nie tylko twoje spojrzenie na niego, ale przede wszystkim twoją wolność emocjonalną.
A teraz pytanie, które może podzielić was w komentarzach. Czy myślisz, że narcyz wysyła sygnały, bo jeszcze coś czuje, czy dlatego, że boi się, że już nigdy nie wrócisz? Jeśli jesteś tutaj, to znaczy, że wiesz, o czym mówię. To nie jest teoria, to nie są suche słowa, to twoja codzienność, twoje wspomnienia, twoje emocje. Wiem, że nie trafiłaś na ten kanał przypadkiem. Być może sama doświadczyłaś tego, że narcyz odszedł, a jednak jego obecność wciąż ciążyła w powietrzu, jak cień, którego nie dało się pozbyć. Być może pamiętasz ten moment, kiedy już myślałaś, że jesteś wolna, a on nagle wysłał ci krótki sygnał, jedno słowo, jedno spojrzenie, które rozwiało całą twoją pewność. Chcę, żebyś wiedziała jedno. Nie jesteś sama. To, co przeżywasz, przeżyły tysiące kobiet. To, że wątpisz w swoje odczucia, że czasem pytasz siebie, czy to ja przesadzam, czy on naprawdę jeszcze coś czuje, to nie jest twoja wina. To efekt jego gry. Narcyz chce, byś zawsze kwestionowała swoją własną rzeczywistość, a on tymczasem sprawdza, czy wciąż potrafi cię zranić. Dlatego ten kanał istnieje. Echo Duszy powstało po to, żebyś nigdy więcej nie musiała przechodzić przez ten labirynt samotnie. Tutaj nazywamy rzeczy po imieniu. Tutaj odsłaniamy manipulacje, które inni bagatelizują. Tutaj odzyskujesz siłę krok po kroku, film po filmie, aż wreszcie widzisz, że to ty masz władzę, nie on. I właśnie teraz chcę cię poprosić o coś ważnego. Jeśli czujesz, że te słowa dotykają twojego serca, jeśli masz wrażenie, że ktoś wreszcie mówi głośno to, co sama czułaś w ciszy, kliknij teraz lubię to, zasubskrybuj ten kanał i udostępnij ten film choć jednej osobie, o której wiesz, że w tej chwili walczy w cieniu narcyza. Może nie powie ci o tym, może nigdy nie przyzna się do bólu, ale twój mały gest może być dla niej początkiem wyzwolenia. I napisz w komentarzu jedno słowo: wspieram. Bo każde takie słowo to cegła w murze naszej wspólnej siły. To znak, że jesteś częścią społeczności, która się nie poddaje i która razem odzyskuje spokój. Nie będę owijać w bawełnę. Nie będziemy tracić czasu na teorie, które brzmią ładnie, ale nie pomagają. Chcę, żebyś od razu wiedziała, o co chodzi. Bo narcyz po zerwaniu nie odchodzi naprawdę. On nie potrafi zniknąć całkowicie. Zawsze znajdzie sposób, by wysłać ci sygnał. Czasem subtelny, czasem oczywisty, ale zawsze taki, który ma jedno zadanie. Sprawdzić, czy wciąż jesteś dostępna, czy wciąż reagujesz, czy wciąż nosisz go w swojej głowie i w sercu. To mogą być drobiazgi. Jedno polubienie starego zdjęcia, przypadkowa wiadomość wysłana niby przez pomyłkę, komentarz, który wydaje się niewinny, ale wbija się jak szpilka w twoje poczucie spokoju.
To może być też cisza, długa, ciężka cisza, która nagle urywa się krótkim gestem. Wystarczy jedno cześć w najmniej oczekiwanym momencie, by wszystkie rany otworzyły się na nowo. I właśnie o tym chcę dzisiaj mówić. O tych ukrytych sygnałach, które wyglądają jak nic, ale są wszystkim. O znakach, które pokazują jego prawdziwe zamiary. Nie miłość, nie tęsknotę, ale potrzebę sprawdzenia, czy wciąż ma nad tobą władzę. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałaś się, czy te małe sygnały coś znaczą, jeśli kiedykolwiek czułaś, że one nie są przypadkowe, zostań ze mną do końca, bo gdy zrozumiesz, co naprawdę oznaczają, nigdy więcej nie dasz się złapać w tę samą pułapkę. Pierwszy sygnał to drobny gest, który wygląda na przypadek. Może nagle polubi twoje stare zdjęcie, to sprzed miesięcy albo nawet lat. Na pierwszy rzut oka to nic, przypadkowe kliknięcie, zwykła pomyłka. Ale czy naprawdę wierzysz w taki przypadek? To nie jest przypadek, to test. To pytanie bez słów. Czy zauważysz, że on wciąż tam jest? Czy poczujesz ukłucie serca, kiedy zobaczysz jego nazwisko pod zdjęciem, które dawno zakopałaś w pamięci? Narcyz wie, że ten gest wywoła w tobie wspomnienie. To jego pierwsza broń, subtelność. Czy czujesz, jak jedno małe powiadomienie potrafi obudzić burzę emocji? Jeśli zdarzyło ci się to kiedyś, napisz w komentarzu jedno słowo. Przypadkowo. Drugi sygnał to wiadomość wysłana niby przez pomyłkę. Oj, nie do ciebie miało być. Ale przecież wiesz, że to do ciebie było. Każda litera tej wiadomości była starannie przemyślana. To nie jest błąd, to haczyk. On nie pisze po to, żeby się pomylić. Pisze po to, żeby zobaczyć, czy odpowiesz, czy odpiszesz choćby okej. A w tym okej kryje się dla niego potwierdzenie, że wciąż istniejesz w jego świecie, że wciąż dajesz energię. To jak rybak, który zarzuca sieć, wiedząc, że nawet jeśli złapie tylko jedną małą rybkę, to już wygrał. Czy kiedykolwiek dostałaś taką wiadomość? Jeśli tak, napisz w komentarzu pomyłka. Trzeci sygnał jest bardziej podstępny, to milczenie. Nie myśl, że cisza to brak sygnału. U narcyza cisza jest strategią. To jego najpotężniejsze narzędzie, bo cisza sprawia, że zaczynasz mówić sama do siebie. Zaczynasz zastanawiać się, dlaczego on się nie odzywa. Czy zapomniał? Czy znalazł kogoś innego? Czy naprawdę nic dla niego nie znaczyłam? Cisza jest jak echo, które odbija twoje najgłębsze lęki. I właśnie o to mu chodzi.
Narcyz wie, że twoja własna wyobraźnia zrobi za niego całą robotę. Cisza staje się jego głosem. A kiedy nagle, po dniach albo tygodniach ciszy, dostajesz jedno krótkie hej, to jak eksplozja w twoim wnętrzu. To szok, który zrywa cię z fotela. To pułapka. Czwarty sygnał to prowokacja. Może coś napisze publicznie, niby ogólnie, ale wiesz, że to o tobie. Może wrzuci zdjęcie z kimś nowym, choć wcale nie wygląda na szczęśliwego. Może opowie historię, która brzmi jak echo waszych wspólnych chwil. To jest gra. To teatr. On wie, że będziesz to analizować, że będziesz czytać między wierszami, że będziesz się zastanawiać, czy to przypadek, czy to dla mnie. Prowokacja działa, bo zmusza cię do reakcji wewnętrznej, nawet jeśli nie napiszesz ani słowa. A dla narcyza twoje wewnętrzne emocje są już zwycięstwem. Piąty sygnał to powrót w przebraniu. Może nagle zaoferuje pomoc w czymś banalnym, jakby nigdy nic. Może zapyta o zdrowie twojej mamy, twojego psa, twojego dziecka. Używa pretekstów, które brzmią troskliwie, ale nie daj się zwieść. To nie troska, to wejście tylnymi drzwiami. On wie, że jeśli zapyta o coś, co jest dla ciebie ważne, trudno ci będzie zignorować. To właśnie ta faza najbardziej szokuje, bo wygląda na ludzką, na ciepłą, na serdeczną. Ale pod spodem kryje się ten sam cel – odzyskać twoją uwagę. Szósty sygnał to ofiara. Nagle opowiada, że cierpi, że jest sam, że nikt go nie rozumie. Może nawet wspomni, że to ty byłaś jego jedyną podporą. Narcyz, który jeszcze chwilę temu wyglądał na triumfatora, teraz pokazuje twarz skrzywdzonego dziecka. Ale pamiętaj, to rola, to teatr, to scenariusz napisany po to, by wzbudzić w tobie poczucie winy, bo jeśli poczujesz winę, jeśli poczujesz współczucie, wrócisz. A on o to walczy. Siódmy sygnał to próba ponownego uwiedzenia. Może nagle napisze coś, co przypomina o chwilach namiętności. Może przywoła wspomnienie, które wie, że wciąż nosisz w sercu. Ten sygnał działa na emocje głębiej niż wszystkie poprzednie. To jak nóż, który obraca się w ranie, bo przypomina ci, że oprócz bólu były też momenty szczęścia. I narcyz doskonale wie, że właśnie te wspomnienia są najtrudniejsze do odcięcia. Każdy z tych sygnałów to test. Każdy z nich to pytanie, czy wciąż reagujesz, czy wciąż jestem w twoim życiu? On nie szuka miłości, nie szuka bliskości, nie szuka ciebie, on szuka kontroli. A każdy twój oddech, każde spojrzenie na telefon, każde uderzenie serca, które przyspiesza na jego sygnał, jest dla niego paliwem. Ale teraz, kiedy wiesz, co znaczą te sygnały, możesz je rozpoznać i zatrzymać.
Możesz spojrzeć na nie jak na próbę, a nie jak na dowód. Bo to nie są dowody miłości, to dowody strachu. Strachu przed tym, że już go nie karmisz, że już go nie słuchasz, że już przestałaś być publicznością w jego teatrze. I teraz chcę cię o coś zapytać. Czy kiedykolwiek dostałaś od narcyza sygnał, który wyglądał na przypadek, ale czułaś, że to test? Jeśli tak, napisz w komentarzu test. Twoja odpowiedź może pomóc innym zobaczyć, że nie są same. Widzisz, te ukryte sygnały, które narcyz wysyła po zerwaniu, to nie tylko jego gra wobec ciebie. To mechanizm, którego używa wobec każdej osoby, która odważyła się odejść. I właśnie dlatego twoje doświadczenie, choć bolesne, nie jest odosobnione. Tysiące kobiet i mężczyzn na całym świecie przechodzą przez dokładnie ten sam scenariusz. Polubienie starego zdjęcia, wiadomość niby wysłana przez pomyłkę, nagłe milczenie, które rani bardziej niż słowa. To nie ty jesteś wyjątkowym celem, to wzorzec, który on powtarza, bo działał już tyle razy wcześniej. Ale tu jest różnica. Teraz, kiedy wiesz, jak to działa, możesz przerwać cykl. Możesz spojrzeć na jego gesty jak na kalkulację, nie jak na spontaniczne emocje. Możesz zrozumieć, że cisza nie oznacza, że coś zrobiłaś źle. Cisza to jego strategia. I możesz zobaczyć, że każda prowokacja, każda próba, każdy sygnał to nie jest dowód twojej wartości, lecz dowód jego desperacji. To, co łączy nas tutaj, na tym kanale, to świadomość, że nie jesteśmy sami. To wspólnota, w której twoja historia ma znaczenie, w której twoje doświadczenia są potwierdzane, a twoje emocje są prawdziwe. Narcyz chciał, żebyś wierzyła, że nikt ci nie uwierzy, że nikt cię nie zrozumie. Ale prawda jest inna. Właśnie teraz, w tym miejscu, setki osób przechodzą dokładnie tę samą drogę, co ty. I to poczucie wspólnoty jest tym, czego on najbardziej się boi. Bo kiedy przestajesz być samotną ofiarą, a stajesz się częścią grupy, odzyskujesz siłę, której nie da się już odebrać. To, co właśnie usłyszałaś, nie jest wiedzą powszechną. Większość ludzi, patrząc na narcyza po zerwaniu, widzi tylko powierzchnię. Jego chłód, jego pozorną pewność siebie, jego ciszę, która wygląda jak spokój. Uwierz mi, dziewięciu na dziesięciu ludzi da się nabrać na tę fasadę. Myślą, on już zapomniał, on poszedł dalej, ona nic dla niego nie znaczyła. Ale ty jesteś tutaj i wiesz więcej. Ty potrafisz zobaczyć za kulisy, dostrzec, że ta cisza to teatr, że te sygnały są desperacką próbą zatrzymania kontroli, że jego gra nigdy nie była o miłości, tylko o władzy.
I właśnie to czyni cię wyjątkową. Jesteś częścią małej grupy osób, które już nie patrzą na powierzchnię, ale widzą prawdę. Należysz do społeczności, która rozpoznaje manipulacje, zanim zdążą wbić się w serce. Każde twoje kliknięcie play w tym miejscu to dowód, że wybrałaś wiedzę zamiast iluzji, świadomość zamiast kłamstwa, wolność zamiast więzienia emocjonalnego. Pomyśl o tym. Ilu ludzi wciąż błądzi w ciemności, wierząc, że to oni są winni, że to oni nie byli wystarczający. A ty właśnie zdobywasz narzędzia, które pozwalają ci nie tylko wyjść z tego labiryntu, ale też wskazać drogę innym. To jest potęga, której on nigdy się nie spodziewał. I dlatego chcę, żebyś zapamiętała jedno. Jesteś w miejscu, gdzie twoje doświadczenie jest zrozumiane, twoje emocje są potwierdzane, a twoja siła jest wzmacniana. To nie jest zwykły kanał. To przestrzeń, w której rodzi się nowa świadomość, a ty jesteś jej częścią. Do tej pory zobaczyłaś wiele twarzy narcyza po zerwaniu. Obojętność, dezorientację, gniew, rozpacz, ale musisz wiedzieć, że to jeszcze nie koniec. Właściwie to dopiero początek najgroźniejszego etapu, bo kiedy narcyz czuje, że naprawdę traci władzę, jego zachowanie zaczyna być coraz mniej przewidywalne, a to, co robi, staje się coraz bardziej desperackie. Pomyśl o aktorze, który przez całe życie grał jedną rolę, a nagle ktoś zabiera mu scenę. Co się dzieje? On próbuje wszystkiego, żeby tylko odzyskać publiczność. Raz płacze, raz się śmieje, raz błaga, raz grozi. Tak samo działa narcyz. Może nagle wrócić z obietnicą zmiany, której nigdy wcześniej nie chciał ci dać. Może wysłać wiadomości pełne skruchy, by za chwilę obrócić je w sarkazm i zimną obojętność. Może nawet udawać chorobę czy problemy, by wymusić na tobie współczucie. To właśnie tutaj gra staje się najbardziej niebezpieczna, bo ten chaos może sprawić, że zaczniesz wątpić w swoje granice. Możesz pomyśleć, może naprawdę cierpi, może potrzebuje pomocy, może powinnam mu dać kolejną szansę. I to jest moment, na który on czeka. To jest jego ostatnia karta. Mieszać, kłamać, dramatyzować, byle tylko przywrócić cię na swoją scenę. Ale pamiętaj, im bardziej chaotyczny staje się jego teatr, tym bliżej jesteś prawdy. Bo narcyz nigdy nie działa tak nerwowo, jeśli nie czuje, że grunt usuwa mu się spod nóg. A to znaczy jedno. Twój spokój, twoje milczenie, twoje granice działają. I oto dochodzimy do prawdy, której narcyz najbardziej się boi i której nigdy nie powie głośno. On nie boi się twojej utraty tak, jak myślisz. Nie boi się, że zabraknie mu twojej miłości, twojej obecności czy nawet twojego ciepła.
Prawdziwy lęk narcyza to nie samotność, to utrata kontroli nad tobą. Przez cały związek chodziło tylko o władzę. Każdy jego uśmiech, każda cisza, każdy wybuch gniewu to nie były przypadkowe reakcje, to były ruchy w grze, której celem było jedno – mieć nad tobą przewagę. On potrzebował twoich reakcji jak powietrza. Potrzebował twojego strachu, twojego tłumaczenia się, twojego cierpienia, bo właśnie z tego karmił swoje ego. A teraz, kiedy milczysz, kiedy odchodzisz, kiedy nie dajesz już paliwa dla jego teatru, cała ta konstrukcja rozpada się w sekundę. Wyobraź sobie aktora na scenie, który nagle odkrywa, że publiczność wyszła, światła gasną, kurtyna opada, a on zostaje sam w ciemności. To właśnie dzieje się w duszy narcyza. On nie boi się ciebie. On boi się tego, że już nie możesz być widownią dla jego spektaklu. Boi się tego, że jego słowa nie mają władzy nad twoim sercem, że jego manipulacje nie trzymają cię już w miejscu. Boi się tego, że jesteś wolna. I właśnie dlatego twoje milczenie, twoje nie, twoje granice są dla niego jak cios prosto w rdzeń. Bo w tej jednej chwili odkrywa, że bez twojej reakcji jest nikim. A to jest prawda, której nigdy nie chciałbyś znać. To jest moment, w którym cała historia się odwraca. Cisza, która wcześniej była twoim wrogiem, teraz staje się twoją najpotężniejszą bronią. Kiedyś bałaś się jego obojętności, jego chłodu, jego milczenia. Myślałaś, że to dowód twojej bezwartościowości. Ale teraz rozumiesz, że to wszystko było tylko iluzją. Bo prawdziwa siła zawsze była w tobie. To ty masz w rękach klucz do wolności. Twoje nie jest mocniejsze niż tysiąc jego krzyków. Twoje milczenie jest głośniejsze niż wszystkie jego manipulacje. Twoje odejście jest bardziej bolesne dla niego niż cokolwiek, co mógł ci kiedykolwiek powiedzieć. On chciał, żebyś wierzyła, że bez niego nie dasz rady. A dziś to on nie potrafi poradzić sobie bez twojej uwagi. Dlatego chcę, żebyś spojrzała na siebie teraz inaczej. Nie jak na ofiarę manipulacji, ale jak na kobietę, która znalazła odwagę, aby się uwolnić. Nie jak na kogoś złamanego, ale jak na kogoś, kto odbudował się silniejszy niż kiedykolwiek. To jest twoja historia, twoje zwycięstwo i twój początek. I właśnie tutaj chcę cię zaprosić do działania. Podziel się w komentarzu swoją prawdą. Jaka była najbardziej szokująca reakcja narcyza, kiedy zrozumiał, że stracił nad tobą władzę? Twoje słowa mogą być światłem dla innej osoby, która w tej chwili przechodzi przez to samo piekło i myśli, że jest sama. Twoje doświadczenie ma ogromną moc. Nie chowaj go tylko dla siebie. Napisz w komentarzu, zostaw polubienie i udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje go usłyszeć.
Bo każdy twój gest może być początkiem wolności dla kogoś innego. Jeśli to nagranie poruszyło twoje serce, nie zostawiaj tej prawdy tylko dla siebie. Kliknij „Lubię to”, zasubskrybuj kanał Echo Duszy i udostępnij ten film komuś, kto wciąż tkwi w cieniu narcyza. Ten jeden prosty gest może być początkiem uzdrowienia dla kogoś, kto dzisiaj czuje się bezsilny i samotny. Pamiętaj, że wiedza, którą właśnie zdobyłaś, nie jest powszechna. Większość ludzi wciąż wierzy w maski narcyza. Ty już widzisz, co kryje się za nimi. To daje ci przewagę, której on nigdy się nie spodziewał. Nie pozwól, żeby ten dar został zmarnowany. Wykorzystaj go, aby budować swoją wolność i inspirować innych. A jeśli chcesz pójść jeszcze dalej, koniecznie obejrzyj kolejne nagranie, które teraz widzisz na ekranie. Szok! Narcyz po zerwaniu ujawnia prawdę, której nie chciałbyś znać. Tam odkryjesz tajemnicę, którą on desperacko próbuje ukryć i która pokaże ci, dlaczego twoja siła jest jego największym koszmarem. Subskrybuj teraz i bądź częścią tej społeczności, która zmienia ból w moc i ciszę w wolność.